Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Związku Inwalidów Wojennych Zarządu Oddziału w Tomaszowie Mazowieckim. Witam gości w następujących osobach. Przewodniczącego Rady Powiatu panią Annę Król, starostę powiatu, prezydenta miasta, dowódcę 25. Brygady Kawalerii Powietrznej generała Wrońskiego, prezesa Zarządu Okręgu ZIW pana Franciszka Matysika, wiceprezesa Zarządu Okręgu w Łodzi pana Edwarda Sypko, 90 lat Związku Inwalidów Wojennych. Fundatorem tej tablicy jest Zarząd Powiatu Tomaszów Mazowieckim. W związku z powyższym proszę o odsłonięcie tablicy w osobach z upoważnienia przewodniczącego Rady Powiatu panią Król, prezesa Zarządu Okręgu w Łodzi pana Franciszka Matysika i dyrektora Szkoły nr 3 w Tomaszowie Mazowieckim. Proszę o dokonanie odsłonięcia tablicy.
Nie noszą atlasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża nasz bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża nasz bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą. Nie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardią zostanie. Ojda, ojda, dana kompanio, kochana, nie masz, to jak pierwsza nie. A więc pierwsi naprzód podniesiona głowa, bośmy przecie pierwsza Kompania kadrowa, ojda, ojda dana kompanio, kochana nie masz, to jak pierwsza nie. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Rozkwitają pąki białych róż. Jasiu Lenku, wróć z wojenki już. Wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli pan na Krysia, młody ułan pyta. I niedługo błaga prosi, bo do polskiej ziemi pierwszą parę ją unosi, a stopa za niemi. I niedługo błaga prosi, bo do polskiej ziemi pierwszą parę ją unosi, a stopa za niemi. On jej czule szepcze w uszko, ostrogami dzwoni, pannie tłucze się serduszko i liczko się płoni. Serduszko nie polniczka, to ułan nie stały, o pół mili wre potyczka, słychać.
Dziękujemy bardzo za występ.
Specjalnie na 90-lecie Związku Inwalidów Wojennych, nadając mu tytuł Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa, dziś krzyż czerwony wagon okrywa, dzisiaj nie sapie, stoi i myśli, po co ci ludzie tak licznie przyszli, po co to, po co to, po co to tak? Stoi, bo czuje, nawet nie słyszy, żelazne serce, a wszystko słyszy, i ludzkie żale, i ludzkie bóle, słowa przysięgi wspomniane czule. Dlatego nie rzucimy związku, on jest nasz i naszym pozostanie, choć odwracają od nas twarz, Ty nam pomożesz, Panie.
Z okazji 90. rocznicy powstania Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej za bardzo dobrą pracę i działalność społeczną na rzecz Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej zostały wyróżnione następujące osoby. Medalem Pro Memoria prezes Zarządu Oddziału Związku Inwalidów Wojennych RP w Tomaszowie Mazowieckim kolega Edward Tutkiewicz. Srebrną odznaką honorową Związku Inwalidów Wojennych zostali uhonorowani dyrektor szkoły pan Mirosław Pfeiffer i zasłużona działaczka naszego związku koleżanka Zofia Biernacka. Medalem pamiątkowym Zwycięska Nika zostali wyróżnieni zasłużeni działacze naszego związku koleżanka Janina Bajor i kolega Józef Kotynia. W imieniu prezesa Zarządu Głównego naszego związku wręczam honorową odznakę Związku Inwalidów Wojennych. Serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego najlepszego. Ta sama decyzja Prezydium Zarządu Głównego. Nadana została srebrna odznaka honorowa Związku Inwalidów Wojennych panu Mirosławowi Pfeifferowi za wybitne zasługi dla dobra Związku Inwalidów Wojennych. Jeszcze raz serdecznie dziękuję panu dyrektorowi. W uznaniu zasług koleżance Janinie Bajor wręczam to wyróżnienie. Serdecznie gratuluję. No i życzę wszystkiego najlepszego w dalszej pracy, współpracy, no i dużo zadowolenia w życiu osobistym i rodzinnym. No, kolego Kotynia. To samo medal pamiątkowy Zwycięska Nike została nadana koledze Józefowi Kotyni. Serdecznie gratuluję.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy uczestniczyć w tak uroczystym dniu z okazji 90-lecia Związku Inwalidów Wojennych Rzeczpospolitej Polskiej. Pragnę pogratulować odznaczonym, szczególnie Panu, Panie Prezesie, za tak wysokie odznaczenie, jakie jest Promemoriał, jak również dwóm z Państwa, czyli panu dyrektorowi Pfeiffer i pani Biernackiej za odznaczenie, jakie otrzymaliście Państwo, czyli medal srebrny, i również panu Kotyni i pani, jeżeli dobrze pamiętam, Bajor za odznaczenie, jakim była zwycięska Nike. Jednocześnie na ręce pana prezesa chcę złożyć wszystkim Państwu życzenia. Życzyć przede wszystkim zdrowia, szczęścia i długich lat życia, tak jak powiedziała pani Basia Szczygieł, żebyście Państwo byli zdrowi i nie korzystali z tych usług leczniczych. Przede wszystkim zdrowia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.